Łączy modeling z karierą sportową. Zdradziła, jak radzi sobie z hejtem. Anastazja Kuś osiąga bardzo dobre wyniki w lekkiej atletyce. Dodatkowo dobrze wie, jak przyciągać uwagę kibiców. Osiemnastolatka w tym roku osiągnęła wielki sukces w postaci srebrnego medalu halowych Mistrzostw Świata w sztafecie 4x400 metrów. Do tego dochodzą medale Mistrzostw Polski i Młodzieżowych Mistrzostw Europy. Biegaczka jest również mocno aktywna na Instagramie, gdzie często publikuje sesje zdjęciowe. Miała nawet okazję pojawić się na okładce polskiej edycji magazynu Vogue. Ma to swoje plusy i minusy. Z jednej strony jest coraz bardziej rozpoznawalna i przyciąga sponsorów, a z drugiej musi mierzyć się z hejtem w sieci. To sprawia, że często jest atakowana przez internautów. W przeglądzie sportowym opowiedziała razem z tatą, byłym piłkarzem, jak radzi sobie z hejtem w sieci.
Bardzo często pojawiają się komentarze: mniej zdjęć, więcej treningu. A nie spotkaliśmy się nigdy z komentarzem na przykład mniej pianina, więcej treningu.
Mówił Marcin Kuś, który był profesjonalnym piłkarzem i 7 razy wystąpił w reprezentacji Polski.
Mam do tego dystans. Wiem, jak działa internet, bo się wychowałam na tym. Ten hejt zawsze będzie. Im bardziej jesteś na świeczniku, tym bardziej się będzie pojawiał.
Wytłumaczyła Anastazja Kuś. Kibicujecie młodej gwieździe lekkiej atletyki? Co myślicie o jej słowach? Czekamy na wasze komentarze.